Tak, no to jest na pewno samochód elektryczny, pierwszy dostępny dla wszystkich.
Tak mi się też wydaje. Dacia Spring, tak się nazywa ten samochód. Początkowo dostępny tylko w wynajmie tym krótkoterminowym, a teraz już normalnie dostępny w handlu. On ci wpadł w oko. Dlaczego?
No, nie ukrywajmy, pierwszym czynnikiem jest cena, jest prawie dwukrotnie tańszy od innych modeli.
Tylko jego cena niebezpiecznie zaczyna zbliżać się do stówy. Było taniej, nie?
Tak, dokładnie. W momencie premiery ten samochód w najbogatszej wersji wyposażenia kosztował poniżej 90 tysięcy, natomiast teraz już mamy cenę powyżej 95 tysięcy.
Aha, no czyli tak, gdzieś tam te podwyżki nie omijają jego, ale kto podpisał sobie wcześniej umowę i na niego czeka, ten ma dobrze.
Ten ma trochę taniej.
Powiem Ci, że to jest jeden z niewielu samochodów, którym ja też nigdy nie jechałem jeszcze, także będziemy go razem odkrywać. Na papierze ten mini elektryk może pokonać nawet 300 km na jednym ładowaniu. Śmiem wątpić, chyba że z żaglem i z górki. Ale przypomnijmy, że podawany miejski zasięg na poziomie 230 km jest nieco bliższy prawdzie. Z oglądanych dziś aut to jest najsłabsze, ale i najtańsze. Za stówę można mieć full wypas, według standardu Daci oczywiście. Stoi wyżej, prześwit większy, koło wąskie. Żeby było śmieszniej, to jest samochód elektryczny, który waży poniżej tony, a dokładniej 960 kg, co się też nie zdarza.
Z zewnątrz na pewno jest po prostu ładny, w szczególności z przodu. Jeżeli ktoś nie wie, że to jest Dacia Spring, może go pomylić nawet z Dacią Duster.
Może taka Dacia Duster w pigułce, w miniaturce troszkę, no.
W takiej bardzo minimalistycznej formie.
Żeby było ciekawiej, masz niby samochód rumuński, który jest efektem współpracy Francuzów z Chińczykami. Ale nie boimy się tego, co? Nie boimy się tej globalizacji, no.
Oczywiście nie.
I zobacz, co my tu mamy. Znowu nic. Maleńki silniczek o mocy zaledwie 45 koni mechanicznych, 125 Nm momentu obrotowego.
Tak.
Auto do setki przyspiesza prawie jak maluch, bo ma prawie 20 sekund od 0 do 100 przyspieszenie. Ale jak jechałeś, mówiłeś, że żwawy.
W jeździe miejskiej do 50 km ten silnik się sprawdza.
Do 50 km ma 5,8 sekundy, czyli znowu, jak chcesz, ten pierwszy moment na światłach, jesteś najszybszy. Czy to ci wystarczy? Czy ty jesteś świadom tego, że będziesz miał jeden z najsłabszych samochodów na rynku?
Tak, oczywiście. On jest najsłabszy tylko na papierze, natomiast w porównaniu do samochodów spalinowych wcale nie odstaje.
No i o zasięg też tutaj, jak się uprzesz, będziesz mógł powalczyć, bo tutaj przestrzeń w tej baterii to jest ponad 27 kWh, czyli na przykład więcej niż w pierwszej generacji. Tam były 24 kWh.
Ma większy zasięg nawet niż Mazda, którą już testowaliśmy.
No ile tutaj maksymalnie wyczytałeś?
Maksymalnie według producenta jest 230 km w jeździe mieszanej, a do 305 w jeździe miejskiej.
Czyli tak naprawdę zawsze 1/3 odejmuję, czyli te 200-220 w jeździe takiej miejskiej powinieneś cyknąć.
Jakie hasło określa ten model, to za tą cenę nie spodziewaj się zbyt wiele.
I właśnie to jest bardzo prawidłowe podejście. Oczywiście nie spodziewaj się zbyt wiele, ale jeździ tanio i ekologicznie przy okazji. Wnętrze zobaczymy?
Oczywiście.
Można się śmiać z małych i wąskich kółeczek tego rumuńsko-francusko-chińskiego jeździdełka, ale cena czyni cuda. Jeśli uwzględnić rządową dopłatę, Jarek mógłby mieć taki samochód za nieco ponad 80 tysiaków. Gdyby jeszcze bardziej posłuchał węża z kieszeni i wybrał bieda wersję, zapłaciłby tylko trochę ponad 6 dych. Wow!
Tak, to jest najbogatsza wersja wyposażenia Dacii, więc mamy już tu duży kolorowy ekran z nawigacją i mamy kamerę cofania.
Jest klima automat czy manual?
Manual, no tak, no za tą cenę gdzieś te oszczędności muszą być.
Zwykły, prosty składacz.
Co widzimy na przykład po ryglach wprost z lat 90.
I bardzo dobrze.
w drzwiach, po najtańszym plastiku.
No, dobre. Ale z drugiej strony elektryczne lusterka, elektryczne szyby, jest co prawda nieaktywny, ale pasywny tempomat, więc gdzieś tam poza miastem też można go odpalić. Kurczę, no.
Pierwszy samochód elektryczny myślę, że powinien spełniać wymagania i od czegoś trzeba zacząć.
Zdecydowanie, a jego właściwości jezdne i zasięg pokazują, że naprawdę można zrobić samochód lekki i samochód, który ponad te 200 km przejedzie.
I przede wszystkim samochód tani.
Jestem przekonany, że kamera nie oddaje realnych wymiarów tego auta. Ono jest naprawdę małe, a koła wyglądają jak guziki od kożucha. Ostatni raz czternastki widziałem chyba w Golfie trójce. Dacią Spring lepiej nie wjeżdżać na lewy pas autostrady, bo mogą nas strąbić za tamowanie ruchu. Jeśli podepniemy Springa do 30-kilowatowej ładowary, napełnimy baterię do 80% w godzinę. Da się też naładować przez noc akumulator przy użyciu zwykłego domowego gniazdka. W przeciwieństwie do Fiata 500 Dacia może zabrać na pokład 5 osób, choć trójce pasażerów na tylnej kanapie szczerze współczuję. Kabina jest bardzo wąska.